Świerk górski to choinka w całości wykonana z realistycznie wyglądających gałązek polietylenowych. Choinka posiada regularny stożkowy kształt. Drzewko zalicza się do wąskich modeli, posiada jedyne 100 cm szerokości przy wysokości 1,90 m. Ta choinka doskonale będzie pasować do mniejszych pomieszczeń. Jednocześnie warto zauważyć, że jest bardzo gęsta, posiada prawie 3000 tipsów. Gałęzie są na stałe zamocowane do pnia. W celu rozłożenia wystarczy je tylko odgiąć i wymodelować. Gałązki są owinięte włóknem technicznym, dzięki czemu nie wystają z nich żadne druty. Do zestawu jest dołączony solidny metalowy stojak, a dodatkowo można zakupić ozdobny wiklinowy kosz. Rozkładanie i modelowanie tej choinki zajmuje około 15 minut. Świerk górski to doskonały wybór przy ograniczonej przestrzeni.